Cześć! Z tej strony Wiktor i dzisiaj pokażę Wam naszą szkółkę roślin w okolicznościach, w których raczej jej jeszcze nie widzieliście. Mianowicie spadła gruba pokrywa śniegu i dzisiaj pokażemy Wam, jak wygląda taka szkółka zimą, kiedy nikt tutaj nie pracuje, kiedy wszystko jest w takim śnie zimowym i jak to wygląda wszystko pod taką grubą warstwą śniegu, której tutaj nie było naprawdę dawno, dawno. Więc idziemy i pokażemy Wam, co słychać u Zielonej Pary. Przede wszystkim to nie będzie taki typowy odcinek, w którym powiemy Wam, co ładnie wygląda, co warto w styczniu mieć w ogrodzie. Oj, nie, nie, nie. Tutaj pokażemy Wam, jak to wygląda zimą. Patrzcie. Z jednej strony ładny widok, bo ta biel jest naprawdę fajna, z drugiej trochę przykro się na to patrzy, jest tak mało zieleni. Tutaj patrzcie, jaka gruba jest pokrywa śniegu, że praktycznie nie widać doniczek. No tak około 30 cm spokojnie jest. Tutaj naprawdę dawno temu nie było takiej ilości śniegu. Trawy ozdobne bardzo fajnie wyglądają w śniegu. Oczywiście <clears throat> trawy mają to do siebie, że raczej nie kojarzymy ich za dobrze z mrozoodpornością. Natomiast większość sadzonek, jakie my uprawiamy, jest na tyle odporna, że jak najbardziej na dworze sobie dadzą radę. A z drugiej strony tutaj mamy kompletne przeciwieństwo, czyli ostrokrzew, roślina mrozoodporna i przede wszystkim zimozielona. Idealna na żywopłoty, ale również na pojedyncze nasadzenia. Żywopłoty zdecydowanie będą ażurowe z niego, a patrzcie, na pewno wyróżniają się na tle innych roślin, które tutaj mamy. Mamy ich sporo, tutaj na przykład widzicie berberysy. Jaka to jest odmiana, wam nie powiem z pamięci. Natomiast tutaj jest jakaś kulista, ale to wszystko niestety jest pokryte śniegiem. Czy taka ilość śniegu jest negatywna czy pozytywna? Oczywiście pozytywna. Śnieg odgradza nam, powiedzmy, ziemię od powietrza, od wiatru, który mógłby pozbyć ziemi wilgoci, a to doprowadzi nie do przemarznięcia, a tak zwanej suszy mrozowej. To jest moment fizjologii rośliny, kiedy ta, no oczywiście nie czerpie dużo wilgoci z gleby w zimą, ale już ma na tyle jej mało, że niestety zaczyna usychać. Bo nie wiem, jakie są badania, ale zdecydowana większość moim zdaniem roślin zimą nie przemarza, a właśnie podlega takiej suszy mrozowej, która no niestety jest zabójcza dla roślin. Tutaj mamy więcej traw. Wszystko pod śniegiem.
Tam widzieliście na początku jeszcze derenia z czerwonymi pędami. To też jest roślina, która na pewno wyróżni się na tle innych roślin stąd. Na wyróżnienie zasługują hortensje. Tutaj akurat odmiana Shishiku. Lewana. O, byłem blisko. Lewana, niezbyt obfite co prawda te kwiaty, ale no hortensje na pewno są jedną z tych roślin, którą warto mieć w ogrodzie, bo te kwiatostany są ładne po prostu zimą. Nie trzeba ich przycinać. Poza małymi wyjątkami, kiedy rzeczywiście bym zalecał, to nawet małe sadzonki mogą zostawać z kwiatostanami na zimę, bo hortensje, przypominam, raczej w marcu radziłbym przyciąć. Idziemy dalej. Możecie spojrzeć. Cisza i spokój. Mamy godzinę prawie 16, jest jeszcze widno. Co jest całkiem fajną informacją, bo to znaczy, że powoli, powoli chyba wracamy do żywych. Dzień jest coraz dłuższy, ale fajna jest ta pogoda. Ilość śniegu zawsze jest fajna na szkółce jakakolwiek, bo w tamtym roku chyba, albo 2 lata wcześniej, tego śniegu praktycznie nie było i to bardzo źle się skończyło, ponieważ takie młode rośliny są szczególnie narażone na tą suszę mrozową, ze względu na to, że są w małych pojemnikach i ta susza bardziej je dobija. Ja się z wami na razie żegnam i pójdziemy w inne miejsce. Jesteśmy w folii, tutaj jeszcze jest szycie. Możecie słyszeć tutaj pompowanie się folii. No niestety tego nie przeskoczymy. Taka ciekawostka, dzisiaj praktycznie pierwszy raz wyjechaliśmy z Klaudią, kiedy spadł ten śnieg i od razu się zakopaliśmy. Ale nie przeszkadza to roślinom w folii, żeby jeszcze sobie tutaj żyć. Tych roślin chyba nie muszę wam przedstawiać. Żurawki piękne, w miksie tutaj akurat z naszego centrum, czekające na powrót wiosną. O, jak widzicie, jeżeli nie ma za dużej ilości śniegu, jeżeli jest w miarę ciepło, one są jak najbardziej zimozielone. Tutaj mamy ciekawą roślinę. Myślę, że te rękawiczki będą hitem na filmach. Pruszniki. Rośliny bardzo popularne ostatnimi czasy, mające lekkie problemy z mrozoodpornością, ale w tych zimniejszych rejonach Polski, więc jeżeli jesteście gdzieś z gór, no to może nie jest roślina najlepsza dla was, chyba że chcecie je okrywać, to jak najbardziej. Charakteryzują się wiosną takimi niebieskimi, puszystymi kwiatuszkami. Naprawdę pięknie, pięknie, pięknie to wygląda.
Fantastyczna roślina, inaczej bez albo lilak, bardziej by pasował lilak kalifornijski. Niestety nie pokażę wam, jak wygląda kwiat. Co tu mamy? Truskawki, jeszcze zimozielone tutaj są jak najbardziej. Tutaj już praktycznie nie są, a tu pięknie jeszcze nawet kwitną. A tutaj jest ciekawa rzecz. Trawa, która moim zdaniem jest super, według niektórych nie. Nie wiem, jak to wygląda na filmie, ale ona jest praktycznie taka czarna. Bardziej to wchodzi w bardzo ciemny fiolet. W rzeczywistości jest to bardzo ciemny zielony. Nie wiem, czy będzie to widać na filmie. Chyba nie. Konwalnik nigrescens. Inaczej zwana po prostu czarną trawą. Ma oryginalnie, ale fajnie. Oczywiście rozpielnice. Rozpielnice folii u nas jeszcze mają lekko zielonkawy kolor, natomiast no na dworze oczywiście ona przezimuje bez problemu, natomiast no będzie już cała sucha, że tak powiem, nie będzie tego zielonego kolorku w jej liściach, w jej źdźbłach. Co ciekawe, tutaj mamy jesienią wysadzane budleje i berberysy i w większości mają jeszcze liście. W ogóle budleje to jest hicior. Nie wiem, zazwyczaj aż tylu chyba nie było. Coś tutaj były, a to później. Mamy tutaj pierisy oraz azalie japońskie. Nadal moim zdaniem pierisy są bardzo niedoceniane w Polsce. Nawet popatrzcie. Styczeń, przypominam, połowa stycznia. Co prawda folii. No główną wadą tych pierisów jest niestety to, że są troszeczkę wrażliwe na te mrozy. Zwłaszcza gdy są mniejsze i w zimniejszych rejonach Polski, ale dalej są piękne po prostu. No i no lubią też kwaśną glebę i półcieniste tereny. No, są spokrewnione z azaliami. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Pokazałem, jak to wygląda po prostu od kuchni, praca na szkółce i jak wygląda taka szkółka zimą. To jest moment, kiedy bardziej pracujemy nad ofertą, nad tym, co Wy widzicie, czy to w internecie, czy jakieś tam ustawienie pracy, sprzątanie przede wszystkim, no i chwasty. Uwierzcie mi, że nawet zimą trzeba plewić rośliny. Mam nadzieję, że spotkamy się wkrótce. Zachęcam do subskrypcji, obserwacji i składania zamówień na zielonejparze.pl, bo wysyłka w marcu, a można jeszcze zamawiać rośliny po starych cenach, także będziemy bardzo wdzięczni i ja i Minionek się żegnamy. Pa, pa.